Szczęść Boże, witam Was. Komentarz do Ewangelii z drugiej niedzieli Wielkanocnej, czyli z Niedzieli Miłosierdzia Bożego. Mamy zawsze ten sam tekst Janowy, posłuchajmy go. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana, a Jezus znów rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok, nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, dlatego że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Moi drodzy, mamy tutaj ym, objawienie się Chrystusa, kolejna Chrystofania, ale z takim akcentem na wspólnotę. Wiara y, paschalna jest wspólnotowa i apostolska, czyli y, ma taki element posłania, czyli, czyli głoszenia, przekazywania jej dalej, co tutaj widzimy też mocno. Y, ale po kolei y, mamy wieczór w dniu zmartwychwstania. Y, są uczniowie, przybywają prawdopodobnie właśnie w wieczerniku, tak mówi tradycja. Jaka jest ich sytuacja, to jest ciekawe, dość taka skomplikowana, jakby tak głębiej wejść w, nie, w tą. Otóż po pierwsze mamy um, tych, którzy mają poczucie winy wobec Chrystusa. Rano y, słyszeli od Marii Magdaleny, która widziała Jezusa, że naprawdę On żyje. Jan już też uwierzył, bo z Piotrem pobiegli do grobu. Piotr też już widział pusty grób, widział znaki. Coś się dzieje, chyba Jezus rzeczywiście żyje. I jak wobec Niego wyglądamy, tak? Bo my tutaj obiecywaliśmy, że się nie zaprzemy Go, że będziemy blisko Niego, a okazało się, że uciekli z lęku. Tylko jeden, Jan, był pod krzyżem. Piotr już w ogóle ma zawalone. No więc po drugie, no boją się, boją się rzeczywiście tych Żydów, zamknięci są, bo mogą w każdej chwili przyjść i po prostu ich złapać i także zabić, aby jakoś skrzywdzić. Po trzecie, nawet nie ma gdzie wracać, tak? Bo oni poszli za Chrystusem, a On zmarł. I w tym momencie jakby, no nawet w swoich miejscowościach, w środowiskach uchodzą za tych, którzy no, pomylili się, którzy jak postawili na złą kartę, można by rzec, tak? No bo Jezus został zabity po prostu, koniec, skończyła się przygoda, wspaniała y, y, sprawa z Chrystusem, tak? Więc tragiczna sytuacja tych uczniów i wtedy do nich takich zalęknionych przychodzi Chrystus. Przychodzi mimo drzwi zamkniętych, mimo tych różnych właśnie ich lęków, do nich przychodzi, bo oni są tam dla Niego. Oni tam razem się tam zebrali jednak, w związku z Nim się zebrali. I On jakby wychodzi naprzeciw temu pragnieniu i co przynosi? Pokój. Zobaczcie, nie ma żadnej reprymendy. Nie zawstydza tych apostołów. Wręcz odwrotnie przynosi i mówi: panowie, już jest dobrze, ja jestem znowu z wami. Ja teraz wszystko na nowo uporządkuję. Daję wam mój pokój, którym jest łaska, zbawienie, nowe życie. I zobaczcie, im się wszystko odwraca pozytywnie, tak? Już nie mają poczucia winy, już ma, nagle wszystko nabiera sensu. Nie są przegranymi w tym życiu. Są ci, którzy nie muszą się już bać, bo Jezus będzie z nimi, chociaż dalej będą się bali i znów będą zamknięci za tydzień. Ale już jest inaczej, już się teraz cieszą obecnością Chrystusa, czerpią z tej obecności. Strasznie ważne, by doświadczyć Chrystusa zmartwychwstałego, a być też Jego świadkiem. I, i jeszcze raz im jakby pokazuje im te ręce i bok, że On jest ten, ten, ten sam Chrystus, który został zabity, rzeczywiście żyje. Oni się cieszą oczywiście, widząc Go, a On jeszcze raz mówi: pokój wam, to wam tylko chcę przynieść, pokój wam. Jakby po to potwierdza. Ten pokój to jest też tak, że nie tylko taki pokój, uspokojenie, tylko to jest taki pokój, który właśnie, jak mówimy, jest głębszy, który wnosi sens, głębię wręcz, wyzwolenie i zbawienie. On wnosi właśnie w ich życie. I jest posłanie, widzimy od razu, jak Ojciec im posłał, tak ja was posyłam. Jezus był posłany przez Ojca do ludzi, by im objawić Ojca, pokazać miłość Boga. Teraz jest dalszy ciąg. Jezus chce być ogłaszany przez swoich uczniów. Teraz On ich posyła i teraz wiara będzie przekazywana przez ludzi słabych, jak widzimy, grzesznych, jakichś zagubionych też, którzy zawalają. Tak Chrystus tutaj pokornie będzie się nimi wysługiwał, czy będzie korzystał z ich tutaj pomocy. Nawet im daje Ducha Świętego, tak? Ten gest tchnienia to jest przekazywanie Ducha Świętego.
i y, odpuszczanie grzechów, ale też którym zatrzymanie będą zatrzymane. Przekazuje im jakby, jakby szafowanie łaską zbawienia. Nie tylko spowiedzi, jak tutaj nam na pierwszy rzut oka się narzuca, ale to jest generalnie też chrzest, to jest przekazywanie, y, ponieważ odpuszczenie grzechów jest właśnie wyrazem nowego życia, zwyciężenia szatana, prawdziwej łaski, która przychodzi do ludzi i y, zaczyna oddziaływać, na przykład gładzi grzechy. Tego nie było wcześniej. Chrzest Janowy na przykład nie gładził grzechów ludzkich. A teraz ten właśnie ta łaska, którą mają apostołowie, już jest bardzo skuteczna co do zbawienia człowieka. No więc on tym ludziom ufa, on tym ludziom przekazuje tak wielkie dary. To jest bardzo ciekawe. Pokora Chrystusa, wielka miłość do nich, tak, który ich przyjmuje, przynosi pokój, uspokaja ich serca, wnosi jakąś nową jakość w ich życie i jeszcze daje im taką misję, wyposaża ich, ufa im, posyła ich. To jest coś pięknego tutaj widzimy w Chrystusie zmartwychwstałym. I mamy tutaj Tomasza, który się pojawia, ponieważ nie był z nimi. Być może oni się spotykali wręcz codziennie czy często i po drodze kiedyś mówią mu, że widzieli Pana. Podobnie jak Maria Magdalena, jakby dają świadectwo, właśnie głoszą Chrystusa. Ale on nie, on ma jakby taki swoją wizję wiary, on tu musi zobaczyć, podotykać, wręcz powkładać paluchy tam gdzieś do śladach po gwoździach. Co ciekawe, moi drodzy, tu po raz pierwszy mamy wyraźny znak, że Chrystus był przybity gwoźdźmi do krzyża, a nie przywiązany. Bo hasło ukrzyżowali go nie oznacza, że go przybijali gwoźdźmi. Tutaj widzimy, że tak właśnie było. I on musi sobie te wsadzić tego palucha do miejsca po gwoździach, rękę do boku, po ranie, po włóczni i wtedy to on wtedy będzie spokojny, tak? No właśnie, jest kimś takim bardzo sceptycznym, jest kimś, który ma jakby swoje, swoją wizję wiary, nie chce przyjąć tego, co mu mówią świadkowie. Niektórzy mówią, że jest też elementem takim racjonalnym w Kościele, który też jest potrzebny, na przykład nie? Kościół, który na przykład długo rozważa, analizuje jakieś objawienia, nowinki duchowe, nie? Że nie przyjmuje od razu, tylko bada, czeka, analizuje, nie? Także jakby rozumowo. Nie? Poniekąd tutaj mamy cały czas właśnie ten symbol Kościoła w tych wspólnocie apostołów i Tomasz byłby takim elementem racjonalnym w Kościele. Ale tu generalnie w tym kontekście yy, wydaje się, że jego postawa nie jest tutaj yy, godna pochwały, wręcz przeciwnie, bo Jezus, który znów się pojawi po ośmiu dniach, zobaczcie, mamy znowu niedzielę. I znowu wspólnota. Zobaczcie, niedziela, gromadzi się Kościół, gdzie? Msza święta. Tam spotykamy zmartwychwstałego.
To jest już takie, też taka ciekawa przesłanka dla nas. I przychodzi tam do nich, nie? Ciekawe, że nie przychodzi do Tomasza ekstra gdzieś tam wcześniej po drodze, gdy był w domu i tak dalej. Przychodzi do wspólnoty Jezus. I akurat Tomasz jest z nimi, dlatego y, może doświadczyć Chrystusa. I znowuż Chrystus bardzo pokornie. Tomasz, który z pychą swoją tutaj, tak, on tutaj musi sprawdzić tutaj Jezusa. Nie wierzę wam, lekceważy swoich tutaj dziesięciu kolegów. Jezus pokornie od razu. Tomaszu, proszę bardzo, rączka do wkładania, boczek do wkładania dłoni. Nie zapraszam, nie? Jakby do sprawdzenia. Wielka pokora Chrystusa, który wychodzi naprzeciw tym żądaniom pysznym tutaj Tomasza. I Tomasz, widzimy od razu tutaj samo zobaczenie Jezusa wystarczyło mu, już nie musiał wkładać. Pan mój i Bóg mój, to jest wyznanie wiary, że Jezus jest Bogiem, śliczne wyznanie wiary, być może jakiegoś hymnu wzięte z jakichś modlitw pierwszych. Pan, to znaczy ten, który rządzi, który ma władzę królewską, sądowniczą. Bóg, ten, który ma władzę stwórczą. To wszystko jest w Chrystusie, piękne wyznanie wiary. Tutaj troszeczkę wyrzut Jezusa widzimy, tak? No uwierzyłeś, bo zobaczyłeś. I mamy tutaj dla nas światło, wskazanie, błogosławieństwo, które Jezus daje dla tych, którzy nie będą mieli takiej okazji jak Tomasz czy apostołowie osobiście zobaczyć Chrystusa zmartwychwstałego. Szczęśliwi, którzy um, nie widzieli, a uwierzyli. Uwierzyli na świadectwo posłanych, apostołów i innych świadków i na słowo. To są takie dwa na nas źródła. Świadectwo i słowo, pismo, co zresztą potem mamy też ujęte. Te znaki, które uczynił, w tej księdze zapisano, abyście uwierzyli. No właśnie, to jest jakby zachęta do takiej, do takiej, do wiary. Też widzimy tu taki wątek jeszcze z Chrystusem, który jakby, jakby jest, jest chwalebny, jest w innej przestrzeni już boskiej poniekąd, ale jakby ma to ludzkie ciało z tymi ranami ludzkimi, które, które zostały mu zadane. To jest piękne właśnie. Jakby nie pozbywa się ich, nie wykasowuje ich, te rany ma. To jest takie, to człowieczeństwo jakby zostało w nim też dotknięte tym cierpieniem i męką. No i moi drodzy, co z tego nas płynie, jakieś przesłania światła, mało czasu mi zostało. Jak widzimy, tutaj sporo jest takich świateł, pokora i miłość Chrystusa, tak? I, i też nasza pokora, abyśmy też przyjęli tych posłańców, którzy nas głoszą nam słowo, często słabych, kruchych biskupów, kapłanów, których On jednak wybiera, daje im taką władzę odpuszczania grzechów, dawania sakramentów inaczej. No właśnie, skoro Chrystus tutaj nie miał oporów, to my też możemy z pokorą przyjmować przez nich łaskę. To taka jeden wątek, bo czasami to różnie bywa, no, tak, no, nie wiem, niektórzy nawet z tego powodu, że z księża grzeszą, czy coś złego, w ogóle przestają wierzyć, chodzić do kościoła. Coś tu jest nie tak mocno. W końcu Chrystus przychodzi w kościele, zauważyliśmy, we wspólnocie. Nie, czy tam sobie idę się pomodlić w niedzielę na Na, na, nad jeziorko, do lasku czy w góry, tylko we wspólnocie, która się gromadzi na Eucharystii, tam, tam spotykamy Chrystusa zmartwychwstałego, tam się objawia, tam przynosi łaskę. Nie ma prywatnej wiary. Nie ma czegoś jak prywatna wiara. Ja się z tym spotykam, chodząc po kolędzie czasami, to jest niesamowite, że ludzie mówią, tak, proszę księdza, tu nauka Kościoła, ale mnie to się nie podoba, ja nie uznaję, nie wiem, in vitro na przykład, tak? Albo nie uznaję tamtego czy czego. Nie? No to, to, to nie jest wiara katolicka, to nie jest wiara, nie? Tylko to jest jakaś osobista, prywatna wiara, która tutaj... Nie? My tutaj y, mamy wiarę Kościoła, w której, którą, którą Duch Święty potwierdza, mamy ją przez naukę Kościoła, w katechizmie zawartą i tak dalej. Ją przyjmujemy bez zastrzeżeń. No więc na, na taką wiarę paschalną, y, która, która pozwala doświadczać zmartwychwstałego i przyjmować Jego łaskę, Jego pokój, przyjmijcie błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.